Cześć moi drodzy. Zobaczcie, jaki żwawy ślimak mi się trafił. Chciałem Was dzisiaj zaprosić na kolejny test na moim ogródkowym kanale. Pamiętacie, niedawno przeprowadziłem test pod tytułem Fusy z kawy kontra ślimaki. Dzisiaj przeprowadzę podobny test, ale zastosuję skorupki od jajek i zobaczymy, czy ten kolega, który tutaj się teraz już próbuje schować pod tym zielonym mleczem, przestraszy się tych skorupek od jajek. No to nic. Ja zrobię przygotowania i zaproszę Was na test skorupki jajek kontra ślimaki. W moim teście udział będą brali oto ci bohaterowie brązowi, 5 żwawych ślimaków. No i oprócz tego oczywiście skorupki z jajek tutaj zbierane przez około miesiąc. Zobaczymy, jak się sprawdzą w odstraszaniu tych brązowych szkodników naszych ogrodów. Zaczynamy! Na początek spróbuję sobie rozgnieść te moje skorupki na jeszcze takie drobniejsze elementy, tak żeby ślimaki no troszkę obawiały się przejść po takiej przeszkodzie z tych skorupek, bo podobno no nie lubią takich ostrych elementów te właśnie ślimaki. Dlatego na takie właśnie drobne elementy musimy sobie porozgniatać jeszcze nasze skorupki. Najlepiej użyć właśnie takiej kartonowej, papierowej torebki, żeby sobie nie uszkodzić naszych dłoni. Ewentualnie można użyć do tego rękawic lub jakiegoś wałka i pod ciężarem właśnie tego wałka spróbować rozgnieść te skorupki. Jak widzicie, no jeszcze może troszkę sobie tutaj spróbuję ich zgnieść, żeby można było wykonać taki okrąg, w którym umieszczę 5 ślimaków i zobaczymy, jak one będą sobie radzić właśnie w takiej przestrzeni.
No dobra, myślę, że tyle wystarczy. Odłożę sobie skorupki, które się przydadzą na inną okazję, myślę. No i spróbuję sobie tutaj wydzielić taki okrąg. Taki niedomknięty okrąg. Skorupki bardzo fajnie się układają. No i zobaczymy, jak to wyjdzie. No, całkiem, całkiem zgrabny. Przyznacie sami, wyszedł mi okrąg. Jest to zrobione na takiej folii, żeby te ślimaki mi tutaj nie pełzały po stoliku, a będą sobie pełzać po takiej folii. Dobra, wyszła mi taka fajna podkowa, elegancka. Wokół tej podkowy rozłożę, tak jak to miało miejsce w pierwszym moim teście, zielone przysmaki dla tych ślimaków. Kiedy one poczują zapach liści tego właśnie mlecza, mam nadzieję, że zgłodnieją i będą próbowały się przedostać jakimś sposobem właśnie po tą zieloną materię. No, także myślę, że tak to będzie wyglądało, taka pułapka. No i teraz jeszcze tutaj umieszczę głównych bohaterów, czyli te paskudy śliskie, obślizgłe. One sobie tutaj jeszcze wyraźnie śpią, bo ja ich gdzieś tam wyrwałem spod doniczki. Wyobraźcie sobie, że w szklarni sobie żerowały gdzieś tam pod doniczkami. No właściwie spały, bo żerują to one raczej w nocy, kiedy my nie widzimy, kiedy jest wilgotno, kiedy fajnie się im pełza. No a ja je wyciągnąłem gdzieś tam ze snu. No dobra, no to mamy wszystko gotowe i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Muszę Wam powiedzieć, że to ujęcie przyspieszyłem razy dwa, ale właściwie nie musiałem tego robić, ponieważ ten ślimak, którego tutaj widzicie z prawej strony, ruszył jak z procy. Nic sobie nie robiąc z tego, że tu są jakieś skorupki, ruszył do zielonego, aby się tam gdzieś pewnie schować. Te cztery pozostałe jakieś takie niemrawe, chociaż również badają tutaj mniej więcej okolice. No ale chyba nie są głodne, tak jak tutaj ten jeden i powolutku też tutaj ten drugi, jak widzicie.
Obydwa te ślimaczki już tutaj sforsowały zaporę wykonaną ze skorupek jajek i lgną do zielonego bez żadnych tutaj skrupułów. No, takie można powiedzieć zawody. Jeden ruszył, a drugi za nim, a trójka sobie tutaj odpoczywa. No i już można stwierdzić, że skorupki, które rzekomo miały odstraszać te ślimaki, zupełnie na nie nie działają. Ślimak spokojnie sobie sforsuje taką przeszkodę. Zobaczcie, już tutaj dobrał się do zielonego, także osiągnął swój cel, tak jak jego kolega, który jeszcze się troszkę gramoli, ale już jest blisko tego właśnie zielonego listka. Można więc powiedzieć, że test ślimaki kontra skorupki od jajek znowu wygrywają ślimaki, tak jak to miało miejsce podczas poprzedniego mojego testu, do którego użyłem fusów od kawy. Ani żaden zapach skorupek, ani ich ostrość nie odstraszają ślimaków, tak jak to czasami możemy przeczytać w różnych internetowych poradnikach. Podejrzewam, że gdyby jeszcze tutaj te skorupki były zmoczone takim letnim deszczem, no to już w ogóle te ślimaki by tutaj hasały jak u siebie i byłyby szczęśliwe, niczym się nie przejmując. Taka poranna rosa na przykład by je zbawiła, chciałyby sobie podjeść nasze uprawy. Nawet gdybyśmy tam posypali tych skorupek czy fusów, czegokolwiek, to one nic sobie z tego nie robią. No zobaczcie, ten tu już przelazł. Już chyba nawet wcina tego liścia. Także test można uznać za zakończony. No i skorupki jajek na pewno nie są skuteczne na ślimaki. Trzymajcie się. Cześć!